Witajcie na Bieszczadzkich Połoninach. Dzisiaj pokażemy rośliny rodem z Bieszczadzkiego Parku Narodowego. Na pierwszy ogień leci goryczka trojeściowa, roślina znajdująca się pod częściową ochroną, brak danych na temat jadalności, czasami wykorzystywana w ziołolecznictwie. Kolejną charakterystyczną rośliną jest dziurawiec, dziurawiec czteroboczny, bardzo podobny do dziurawca zwyczajnego, ale ma czterokanciastą łodygę. Można go wykorzystywać w identyczny sposób co dziurawca zwyczajnego. A tam chatka misia niedźwiadka, czyli chatka puchatka. No i oczywiście nie mogło zabraknąć jarząbu zwyczajnego, czyli jarzębiny. Zobaczcie, jak pięknie te owoce prezentują się na tle gór. A w Bieszczadach szczególnie go dużo na Rawkach. W tym miejscu znajdowałem się w okolicach Osadzkiego Wierchu. A to zaś wierzbówka kiprzyca, wierzbówka kiprzyca, z której robi się popularny Iwan Czaj. A to zaś dzięcił bezłodygowy, jak sama nazwa wskazuje, roślina praktycznie bez łodygi. Kwiat znajduje się bardzo blisko ziemi. Roślina pod częściową ochroną. Znalazłem również poziewnika pstrego o takich hełmiastych kwiatach, podobnych trochę do jasnoty.
Czy to przypadkiem kupa niedźwiedzia brunatnego? Dajcie znać w komentarzu. A może to kupa niedźwiedzia? Co na ten temat sądzicie? Z jeżynka, tu jest jeżynka. Zobaczcie, jakie wielkie kupsko. Jeszcze promieniuje ciepłem.